Ile musisz zarabiać, żeby kupić dom za 250, 300, 350 albo 400 tysięcy euro w Holandii? Zobaczmy to na konkretnych przykładach. Solo i w duecie. Dom za 250 tysięcy euro. Solo minimum 3900 euro brutto miesięcznie. We dwoje minimum 2 razy 2000 euro brutto miesięcznie. Dom za 300 tysięcy euro. Solo minimum 4700 euro brutto miesięcznie. We dwoje minimum 2 razy 2400 euro brutto miesięcznie. Dom za 350 tysięcy euro. Solo minimum 5600 euro brutto miesięcznie. We dwoje minimum 2 razy 2800 euro brutto miesięcznie. Dom za 400 tysięcy euro. Solo minimum 6500 euro brutto miesięcznie. We dwoje minimum 2 razy 3200 euro brutto miesięcznie. Oczywiście to wartości przy kredycie z etykietą energetyczną A lub lepszą i standardowym oprocentowaniem. Lepsza izolacja, wyższa zdolność kredytowa. Obserwuj, jeśli chcesz więcej takich konkretów. Bez lania wody.